Stało się. Po miesiącach przygotowywań, researchu, dopracowywania każdej cechy bohaterów masz to. Możesz zaczynać. Inspiracja wylewa ci się z rękawów, jesteś niczym wielki kocioł wrzący od pomysłów. Krok pierwszy. Motywacja. Kto powiedział, że człowiek potrzebuje 8 godzin snu? Przecież ty radzisz sobie znakomicie, sukcesywnie zwiększasz dopływ kawy do twojego organizmu. Kochasz to uczucie. Słowa wyskakują ci spod palców, obrazy przesuwają się przed oczami, prawie niemożliwe do opisania. A jednak, niczym mityczny heros jesteś gotowy nieść swoje brzemię do ostatniej cholernej kropki. Więc piszesz. I piszesz. I piszesz. Nawet jak nie piszesz, to i tak piszesz. Krok drugi. Duma. Masz to. Skończyłeś. Ostatnie miesiące przygotowywały cię właśnie na ten moment. Masz odciski tam, gdzie nawet wolisz nie zaglądać, zaparcia i nie jesteś pewien, czy na powierzchni kilku kubków nie odkryłeś nowego szczepu pleśni. Ale co cię to obchodzi? Zaczynasz ćwiczyć przemowę, przecież za taką książkę odbierzesz przynajmniej 4 nagrody. Wracasz do żywych. Starasz się przypomnieć sobie, jak rozmawiać z ludźmi, których myśli i czynów nie możesz kontrolować albo usunąć jednym kliknięciem myszy. Krok trzeci. Powrót na ziemię. To się musiało stać. Rzeczywistość dopada cię szybciej niż rozwolnienie po niedogotowanych gołąbkach. Czytasz to, co napisałeś. Nie, to nie może być ta sama książka. Twoja była dobra, doskonała wręcz, a to? Co to kurwa jest? Krok czwarty. Załamanie. Spójrzmy prawdzie w oczy. Nie umiesz pisać. Nie ma mowy, żeby ktoś przy zdrowych zmysłach uznał to coś za dobre. Twój bohater denerwuje nawet sam siebie. Metafory, które uznałeś początkowo za nowatorskie, jednak strącają myszką. O Boże. O Boże. Krok piąty. Akceptacja. W sumie nie jest chyba tak źle. Poświęciłeś wiele godzin na tę książkę, dobrze skonstruowałeś narrację, nie przesadziłeś z opisami, a twój czarny charakter jest nawet, nawet. Zaczynasz wprowadzać poprawki i nawet przez sekundę, no dobra, dwie, przypominasz sobie, że lubisz to robić. Tak, jesteś pisarzem i umiesz pisać książki. Nabierasz pewności siebie, pokazujesz jednej osobie, drugiej i już wiesz, że został ostatni, najważniejszy krok. Krok szósty. Wysyłanie do wydawnictwa. Znasz te maile na pamięć. Wszystkie zapisane adresy na twojej poczcie zaczynają się od propozycja wydawnicza. Znasz ich, ale oni nie znają ciebie. Jeszcze.
Po wielu godzinach bólu konstruujesz doskonałe streszczenie, dodajesz skróconą notkę o sobie, bo przecież jesteś skromnym człowiekiem i poszło! Już po wszystkim. Już niedługo poznasz decyzję. No bo szczerze, ile to może trwać? No dobra. Spójrzmy prawdzie w oczy. Następnym razem po prostu schowaj swoją ambicję bardzo głęboko i zacznij pisać o seksie.